Ja pierdolę.
Pierdolę.
Mam nadzieję, że klaszczesz.
No było. Tak o.
Chce, chce się postykać końcówkami, a nie, ona nie ma końcówek.
Założymy się?
Zostawię was, nie?
<laughs>
Czekajcie, kurwa.
Jaki ryż.
Nieprzyjemnie się...
Cześć! Mam na imię Zbyszek Kucharski, mieszkam w Łodzi. Jestem starą, uległą pedalską kurwą i szmatą do jebania. Każdy może wyruchać w dupę, spuścić mi się do ust. No i potem jeszcze...
Spróbowałem, dobra.
Tego kurwa.
Napnij się.
Pora mu nakurwić. Podziękował. Podziękował.
Sam gdzieś jest.
Pora mu nakurwić.
O, jedzie, jedzie, jedzie. No nie gadaj. No nie gadaj. Nie.
Celu pierdolony.
Co to jest?
Celu pierdolony.
Jego zapnij.
Zdechnij celu pierdolony pieś.
Co to jest? O, tak jest.
Zdechnij celu.
Ja pierdolę.
Zdechnij celu. Zdechnij celu.
Nie no, zostaw, proszę. Oj chuj.
No i Luszyna, Luszyna.
No, z- za chwilę się już nie słyszymy, ale miło była.
Pa, pa.
Cześć. Jasmin. Ale masz dobrego cyca.
Nieważne.
Jak są jęki po angielsku?
Zdechnij celu pierdolony.
Moan.
Jak?
Zdechnij celu pierdolony.
Moan. Tak się pisze my o an.
Stary, czemu nagle kurwa targetów zniknęło sześciu?
Na samą myśl, że musieliby z nami walczyć, popełnili samobójstwo.
To pod E ci daje tego Hume Shielda, ta?
Dzień dobry, sklepik. Co panowie chcą do wyboru, do koloru?
Twoją dupę chcę.
To tak, już przedstawiamy. Mamy epipenę, która zwiększa szybkość i inne rzeczy. Doby. Mamy tutaj takie rzeczy jak granat, który wybuchnie w dupie. Yy, ma, znamy rzecz, hmm, chyba każdy zna tego gościa, który chce słoik w dupę. Dokładnie. Mamy dokładnie super atak.
Patrz tu. Czekaj, bo się...
A ten pan za ile?
On się tak ma na mnie patrzeć, czy... No dobra, niech mu będzie. Patrz, mamy tutaj taką fajną epipę. Czy on nie robi od tyłu? Pytam się, czy on nie robi od tyłu. Mamy też granat odłamkowy, który umie tak. Ładny, nie? Jak twoje piękne oczka. O mój Boże. Ty nie wejdziesz.
Hejka.
Ty możesz. Oj, ej, ej! Ich zostaw.
Gdzie?
Ej, nie strzelaj.
O.
Ej, ej.
O.
Idźcie do przodu. Tam mamy
Dobra, dobra.
Hejka.
szopa.
<laughs> A no przecież przegraliśmy.
E, dawaj coś lepszego. Na przykład krzyczę głośno, czy coś w tym stylu. O, to, to jest cudo, ale ja mam całą wersję.
O chuj. Oj. Ej, to było piękne.
<laughs> Poskładam się jak klocki Lego.
Oj, chuj mi w dupę. Welcome to T V Creeps. Dzisiaj jesteśmy w wymiarze łzowym. Ogólnie tutaj wychodzimy na y, podwórko. Mówiłam, że tędy wychodzimy na podwórko.
Co zrobić? Zepsułeś radio. Co zrobić? Zepsułeś...
Zając.
O, odwróć się, odwróć się, odwróć się.
Twój kolega jest normalny?
Tato, czemu się puszczasz?
Mm, chyba nie, nie wiem.
Pokaż mi kartę.
Chodź.
Tato.
<laughs>
O, czarna, nieźle, nieźle, nieźle. Chcesz się zamienić za jakąś rzecz?
Cicho, gówniarzu, idź po piwo.
Ja bym bym chciał może amunicję jakąś.
Co mi pan zaproponuje za takie tapsy? O kurde.
Zdawcy? O jest. To tak, mamy amunicję, mamy fle...
Takiego.
Dobra, jestem.
<laughs>
Dobra. Co się z nim stało?
I co teraz?
Nie dotykaj mnie, mam trzynaście lat.
Ile?
trzynaście.
Jezu, za stara.
Ej, dobra, ej.
Nie wiem, gdzie taką starą brać, trzynaście lat. Tylko dziewiątki.
Ej, szukamy tego naukowca, dawaj, dawaj.
Słucham? Od dzisiaj ja przyjmuję sklep, co pani by chciała?
No nie.
Weź włącz tą windę.
Dupy.
Włącz tą windę.
Okej.
Dupy? Dobrze.
Okay. Włączam.
Mm.
Zapraszam, zapraszam panią.
Ej, ej. <laughs> Nie, ty idź tam. Ej, jaka ładna dziś pogoda, nie? Zrób.
Proszę mnie zapiąć. Tak, dokładnie. Teraz niech pani wejdzie we mnie.
Kurwa! Tu seks ten, to zostawmy ich.
O!
To seks.
<laughs>
Może gorzej niż teraz jesteś. A ty mi spróbuj dotknąć, to cię rozjebie. Nie będę się
Ja mam granata, nie?
Ej, ale mam ochotę rzucić tego jebanego
powtarzał, już to próbowałeś.
To są wszyscy?
granata.
Cztery?
I...
Nie, sześć osób. Jeszcze jedna dziesięć.
To, to nie ja, to ja byłem, ale dobra.
Tato, tato, czy, tato, czemu ten pan cię
Nie żyje.
Ej.
wyzywa?
A nie wiem, niemiły jest. Weź idź go pobij.
Co za pedał?
Fajne, fajne jest ujęcie teraz.
Eee, nie, on żyje cały czas.
Atak!
Stary, mają
Atak! Atak!
Zabili, zabili go, zabili go.
Ty gówniarzu jeden, do niczego się nie nadajesz.
Ała, to było niemiłe.
Jednej rzeczy nie wolno ci, nie da się powierzyć. Co to w ogóle ma być?
Przepraszam. Przepraszam. Nie chciałem.
A, ter a teraz kurwa do szafy na dwa tygodnie, bez jedzenia i wody.
Nie.
Są wszyscy.
Tylko nie znowu szafa.
Ty, menadżer, kurwa!
<laughs>
Ty. Ale czemu okradasz sklep?
Jedna krótka wiadomość do S C P jeden siedem trzy.
Nieprawda, nic nie było.
Ty, ty, ty.
Come here and kiss me on my hot mouth.
Ja pierdolę.
Tak, bo ich działanie.
O.
Jeszcze granat. Nie, chyba.
No jeszcze, jeszcze granat mamy.
Nie, nie, nie!
<laughs>
Ja pier... Ale to wiesz, że wszystko rozpierdol... Kurwa!
Dobra, mamy jeszcze granata jednego.
O, cześć Piotruś. Co tam, Piotruś? Nie, nie, wypierdalaj z tym.
Mam granata.
Ja pierdolę. Ty, ja umrę!
Nie.
Ja żyję. A, i nie rozjebał tak dużo.
No mówię.
Ksenek, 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 Ksenek. Ej, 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 ej.
Ej, bo za chwilę będzie Deadman.
Co jest? Co tam?
Deadman będzie.
O!
Nie, no ty...
Kolejny granat.
Ja pierdolę.
<laughs>
O, dobrze, Piotruś!
Sobie Piotr. Ojej.
Piotruś coś do ciebie czuje.
Cześć. Często tu przychodzisz?
On tutaj mieszka.
Oj. A.
Ej, oglądamy Love Story, Love Story oglądamy.
Nie wiem, Ja trochę się wstydzę, jak do niego zagadać.
No. <laughs> Kurwa, no nie wiem. <laughs> Kurwa, na niego popatrz, on kurwa wszystko wy, wyrywa.
Ej. Ej, e, o.
Dobra, co teraz? O,
On, on nieśmiały jest bardzo, więc no.
Właśnie tak słyszę, taki cichutki jest. No to...
Masz tam apteczkę. O kurwa.
Mówię, że były trzy kraje, które się,
Piotruś, kurwa!
które się nie zgodziły.
Dobra.
Już Piotruś, za długo przeżyłeś. Zabiłeś swoją pierwszą miłość w życiu. Nieźle, Piotruś.
Przypadek to miski.
Mam, mam złamane serce.
I z klikiem.
I kark przy okazji.
Przepraszam. Cześć, pies.
Cześć, cześć. O, jaki słodki. Ej, mogę pogłaskać? Jaki fajny. A ti, ti, ti. Kto jest takim słodkim pieskiem? Kto? A, nie? No dobra.
Niewychowany pchlarzu jeden.
Szmat.
A.
No i widzicie, niewychowane te kurwa dzisiaj.
Hmm. O, cześć piesek.
Oh my goodness gracious.
Dead ass. Dead ass, my god. Mm, um.
Która to jest ba- o.
Ja tu tylko sprzątam.
Masz jedno słowo, żeby się usprawiedliwić, co tu się stało.
E, jestem kobietą.
Dobra, to jedno słowo jest git, niech ci będzie. Ale co tu się stało? Po mojej dedukcji wynika, że strzeliłaś mu w łeb z tyłu, aż krew rozbryzgała. Potem zajebałeś drugiego, bo on cię wkurwił najpewniej. I po drugiej stronie jest kolejny sklep, więc... Na bank tu się stało coś...
Mam okres.
Dlatego tyle krwi? A, dobra, sorry. Nie, nie chciałem.
Góry!
Przed chwilą miałeś czarne oczy, teraz noc zwykłe. Właśnie, jest piesek, piesek zajeb ją. Zabiła to każdego.
Nie. Nieprawda. On kłamie. Ja to tylko...
Przed chwilą mówiła mi co innego.
Ja, nie, nieprawda, piesek.
Ej.
No, no właśnie. No i dobrym jesteś pieskiem, tak? Słodziakiem takim. I chuj, jednak nie.